Cześć kochani, witam Was bardzo cieplutko w moim kolejnym filmiku i dzisiaj przychodzę do Was z kolejną tegoroczną recenzją. Tym razem na tapet wzięłam sobie Miedziaki Colsona Whiteheada, autora Kolei Podziemnej. Nie tylko Kolei Podziemnej, ale akurat Kolej Podziemna została przetłumaczona chyba dwa czy trzy lata temu na język polski. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, pod koniec jesienią, ukazały się na naszym rynku wydawniczym Miedziaki. No i jak się okazało, wybrałam doskonały moment w ogóle na czytanie tych Miedziaków, a to dlatego, że ostatnio oglądałam sobie mecz N B A, nagle zobaczyłam, że hymn Stanów Zjednoczonych śpiewa jakiś afroamerykański chór. Zastanowiło mnie, dlaczego to jest aż tak widoczne, bo wszyscy członkowie tego chóru byli Afroamerykanami. Zaczęłam googlować i wygooglowałam, że w trzeci poniedziałek stycznia przypada dzień Martina Luthera Kinga, a właściwie dzień upamiętniający te wszystkie działania, których inicjatorem, można powiedzieć, był Martin Luther King. Także jeżeli jesteście zainteresowani takim tematem, któremu bliżej zdecydowanie do realiów amerykańskich niż naszych, chociaż też coś na rzeczy pewnie by się znalazło, no to oczywiście zapraszam do oglądania tego mojego filmiku. Ten dwa tysiące dwudziesty rok rozpoczęłam z serią książek o Mary Poppins, czyli tej niesamowitej niani, a po ich przeczytaniu stwierdziłam, że mam ochotę na coś cięższego, na coś większego kalibru, no i w ten oto sposób trafiło na Miedziaki, które na przeczytanie czekały jeszcze od jesieni. Ich autorem jest Colson Whitehead, którego może właśnie niektórzy z Was znają jako autora tej Kolei Podziemnej. Natomiast sama byłam za-, zainteresowana, kim właściwie Colson Whitehead jest. Oczywiście jest czarnoskórym, e, pisarzem, Amerykaninem. Mm, co jeszcze? Urodził się w sześćdziesiątym dziewiątym roku, e, skończył, ukończył literaturę angielską na, na Uniwersytecie Harvarda. E, i z tego, co zauważyłam, ta cała jego twórczość literacka jest taka bardzo aktualna. Na przykład, e, jedną z ich jego publikacji był zbiór trzynastu esejów o Nowym Jorku po zamachu z jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. A już właśnie Kolej Podziemna i Miedziaki to są jego dwie ostatnie powieści. Kolej Podziemna została napisana w dwa tysiące szesnastym roku, u nas ukazała się w dwa tysiące siedemnastym, no a Miedziaki to jest świeżynka z dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, Miedziaki, powieść oparta na prawdziwych wydarzeniach, opisuje zakład poprawczy dla Afroamerykanów na południu Stanów Zjednoczonych, prowadzony w czasach, gdy Martin Luther King sprzeciwiał się prawom Jima Crowa. Aż sprawdziłam, e, o co chodzi z prawami Jima Crowa, więc powiem o tym i, i Wam, bo to dla niektórych może nie być oczywiste. To są, e, Różne regulacje, które były wprowadzane zarówno na polu stanowym, na stopniu stanowym, jak i na stopniu lokalnym, e, głównie na południu Ameryki po wojnie secesyjnej, miały za zadanie ograniczenie praw byłych murzyńskich niewolników oraz pogłębienie separacji między białą a czarną ludnością w tych stanach. A skąd to się wzięło? Ano do Konstytucji Stanów Zjednoczonych wprowadzono poprawkę i oczywiście zainteresowani zobaczyli w tej poprawce pewną luk-, lukę, mianowicie były to poprawki znoszące niewolnictwo i umacniające równość między rasami, ale te nie zabraniające ich segregacji. I dlatego ten Jim wprowadził zasadę równi, ale oddzielni. Czyli można powiedzieć właściwie nie tak równi, skoro oddzielni, a przynajmniej tak mi się wydaje. O czym opowiadają Miedziaki? Wstrząsająca opowieść o przyjaźni dwóch chłopców skazanych na brutalne traktowanie w zakładzie poprawczym. Zainspirowana historią działającej na Florydzie przez ponad sto lat placówki wychowawczej dla młodzieży. Lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku, także przenosimy się w przeszłość, na amerykańskim południu nasila się walka z segregacją rasową. Elwood Curtis ma duże szanse dostać się na uczelnię dla kolorowych i kiedyś zostać inżynierem. Ale w tych czasach niewiele trzeba, by kolorowy chłopak bez najmniejszej winy dostał się w tryby systemu sprawiedliwości, który może przekreślić jego przyszłość. Wystarczy znaleźć się w niewłaściwym miejscu o nieodpowiedniej porze. No i tak właśnie w tej książce niestety było. Już w momencie, w którym zaczynałam tę książkę czytać, a właściwie w momencie, w którym zaczynałam tę książkę oglądać, zainteresowała mnie jej okładka, bo chyba y, przyznacie mi rację, że jest to okładka na pewno zwracająca na siebie uwagę i tym czerwonym kolorem, i w ogóle tym jej projektem graficznym. E, szukałam, no i na stronie jednej z tych stron z przodu znalazłam informację, że zdjęcie na okładce to jest Reflection, e, Harlem, Nowy Jork, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok to moment, w którym w Harlemie wybuchły zamieszki. Także to zdjęcie, fragment właściwie chyba zdjęcia tutaj na okładce książki nie jest przypadkowy. Widzimy tutaj dwóch czarnoskórych chłopców e, stojących obok siebie, ale mających wspólny cień. I to jest chyba jakieś odniesienie do tych dwóch przyjaciół, których, przyjaciół to chyba za dużo powiedziane, dwóch bardzo dobrych znajomych, których spotykamy na kartach tych książki, tej książki. Jednego bezpośrednio, a drugiego mogę powiedzieć pośrednio, ale więcej naprawdę nie mogę Wam zdradzić, bo popsuję Wam lekturę tej książki. W każdym razie końcówka, końcówka, ostatnia część, bo książka jest podzielona na trzy części, ostatnia część na pewno trochę Was zaskoczy. A teraz już Do rzeczy, czyli jak tam moje wraż- wrażenia po przeczytaniu Miedziaków, no i dlaczego tytuł to Miedziaki. Władze stanowe otworzyły zakład w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku jako Florydzką Szkołę Przemysłową dla Chłopców. Był to zakład poprawczy ze szkołą, gdzie młody przestępca odseparowany od swoich nikczemnych wspólników mógł odebrać naukę o charakterze fizycznym, intelektualnym i moralnym, zostać zrehabilitowany i przywrócony społeczeństwu, wyrobiwszy w sobie determinację i charakter odpowiednie dla dobrego obywatela, zacnego i uczciwego człowieka, mającego fach lub umiejętności, które pozwalają mu zatroszczyć się o swoje utrzymanie. I tyle w teorii, trochę inaczej to wszystko wyglądało w praktyce. Na kartach tej książki poznajemy historię Elwooda, ale właściwie nie tylko jego, również wielu innych czarnoskórych chłopców, którzy niestety dostają się w tryby tej niesympatycznej machiny. Książka jest podzielona na trzy, trzy części. W pierwszej części poznajemy Elwooda jako zwykłego chłopca z ogromnymi ambicjami. To jest chłopiec, który mieszka tylko z babcią, który marzy o pójściu na studia, na uniwersytet i w końcu, kiedy on już jest o krok od tego, żeby iść na pierwszy wykład, na taki kurs jeszcze w momencie, w którym wchodzi do, można powiedzieć chyba tak przekładając na nasze, do szkoły średniej, coś się dzieje w drodze do tej, do tego uniwersytetu i Elwood zostaje skazany na pobyt właśnie w zakładzie poprawczym. I rzeczywiście, tak jak tutaj opisuje wydawca z tyłu książki, był to pobyt właściwie niezawiniony. Elwood nic takiego nie zrobił. Znalazł się w złym miejscu, w złym czasie. W drugiej części poznajemy perypetie, to chyba też niezbyt trafione słowo, słowo Elwooda w tym zakładzie poprawczym. Dowiadujemy się, jak ten zakład poprawczy działał, jak wyglądał z zewnątrz, jak wyglądał wewnątrz, a to zupełnie dwie różne historie. No a w części trzeciej już wracamy do teraźniejszości, czyli do dwudziestego pierwszego wieku. Mianowicie trzy lata temu, według tej książki, zakład poprawczy został zamknięty. Prowadzono później na tym terenie prace mające przygotować ten teren pod inną inwestycję, no i odkryto tajny cmentarz, czyli nie ten oficjalny, przylegający do zakładu poprawczego, ale taki nieoficjalny. Nawet i książka zaczyna się też moc, bardzo mocnym zdaniem. Nawet po śmierci chłopcy sprawiali problemy.
Tajny cmentarz znajdował się po północnej stronie Miedziaka, na pstrokatej parceli zarosłej dziką trawą pomiędzy starym warsztatem a śmietniskiem. Deweloperzy budujący kompleks biurowy zagarnęli ten teren pod plac z restauracjami, czterema aranżacjami wodnymi i betonową sceną na okazjonalne imprezy. Odkrycie zwłok stanowiło bardzo kosztowną komplikację dla zaangażowanej agencji nieruchomości. To jest punkt wyjścia dla opowieści o tym zakładzie poprawczym, o osobach, które w nim przebywały. Były cztery sposoby, żeby się wydostać z Miedziaka. Pierwszy, odsiedzieć do końca. Drugi, mógł interweniować sąd. Trzeci, można było umrzeć i w końcu czwarty, można było uciec. Z tym, że ta ucieczka, ucieczka właściwie graniczyła z cudem. I może jeszcze jeden cytat, który trochę przybliży Wam realia, w których toczy się ta cała historia. Chłopców nauczono, że niepytani nie mają prawa odzywać się do białego człowieka. Przyswajali te zasady od najwcześniejszych dni w szkole, na ulicach i drogach swoich zapyziałych miasteczek. W Miedziaku jeszcze ją utrwalili. Powiem Wam szczerze, że myślałam, że ta książka będzie drastyczniejsza, brutalniejsza w taki bardziej bezpośredni sposób, ale okazało się, że nic bardziej mylnego. Colson Whitehead podszedł do tematu z takim ogromnym wyczuciem. Jeżeli nie lubicie takich bardzo brutalnych tematów, no to mam wrażenie, że nie macie co tej książki się bać. I też uważam za ogromny plus w ogóle tej opowieści, że ona nie jest brutalna, tylko że podchodzi do tego całego problemu segregacji rasowej z, z taką dużą ostrożnością, ale nie ma się też co temu dziwić. Książka przenosi nas przecież w lata sześćdziesiąte dwudziestego wieku i kiedy się patrzy na to, jaki jest stosunek tych białych ludzi do czarnych, no to wtedy do człowieka dochodzi, że lata sześćdziesiąte nie były tak dawno temu, a to oznacza, że sporo z tych białych ludzi nie lubiących czarnych nadal w Stanach Zjednoczonych żyje. Myślę, że więcej nie będę Wam chyba opowiadała o tym, co dzieje się na kartach tej książki, bo jest to temat, którym warto się zainteresować nawet z naszej, naszej tutaj europejskiej perspektywy. Stany Zjednoczone są dość daleko, ale to nie oznacza, że problem segregacji rasowej nas w ogóle nie dotyczy. Natomiast y, zgadzam się z tym, że jest to książka bardziej aktualna w Ameryce niż w Polsce, bo to są tematy takie typowo amerykańskie i na pewno jest to książka, która w Stanach Zjednoczonych może budzić spore, naprawdę spore zainteresowanie. U nas pewnie mniejsze, ale myślę, że w dwudziestym pierwszym wieku warto być jednak otwartym na mm, różne sprawy, które miały miejsce na świecie, nawet w tych najodleglejszych zakątkach, bo zawsze z nich można wyciągnąć jakąś naukę dla siebie. Także ja polecam. Książkę czyta się ku mojemu zaskoczeniu szybko. Myślałam, że to będzie temat na tyle ciężki, że nie da się przeczytać jej szybko, że trzeba będzie ją sobie dawkować, ale właściwie przeczytanie jej, gdybym miała to wszystko zebrać w całość. Zajęło mi jakieś jedno popołudnie, także ta historia na pewno wciąga, ale też daje do myślenia. Także no ja jestem na tak. To było moje pierwsze spotkanie z Colsonem Whiteheadem. Nie czytałam Kolei Podziemnej jakoś tak, nie wiem, nie zdążyłam później, ten cały boom na kolej podziemną już przeszedł, ale trafiłam na Miedziaki i bardzo się z tego powodu cieszę. Miedziaki to są wychowankowie tego domu poprawczego, bo na ten dom poprawczy mówi, mówiono miedziak. No i dobra, zapraszam Was do, zerk- do zerknięcia na mój poprzedni film. No i oczywiście śledźcie koniecznie mnie tutaj na YouTubie, bo pewnie już wkrótce opowiem Wam o kolejnej jakiejś ciekawej książce. Także papa i życzę miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy ten film oglądacie.